Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej części opowieści w Uniwersum Obcego. Jest rok dwa tysiące sto siedemdziesiąty dziewiąty. Położona w neutralnym sektorze galaktyki stacja Anchorpoint, zwana Wrotami Pogranicza, jest jedną z najlepiej prosperujących stacji poza Układem Słonecznym. Miejsce, w którym mile widziane są wszystkie korporacje i rządy. W jednym z licznych barów urządzonych na modłę brytyjskiego pubu, przy jednym ze stolików siedzi biały, czterdziestoletni mężczyzna o wschodnich rysach twarzy. Ubrany w nienagannie wyprasowany garnitur, paląc cygaro. Nerwowo rozgląda się dookoła, wyraźnie oczekując kogoś. Po chwili dosiada się do niego czarnoskóry trzydziestolatek w kombinezonie załogi statku Zomiren. Czekałem na pana, kapitanie. Luke Graham. Miło poznać, panie Graham. Moje imię Fyodor Below. Reprezentuję korporację Weyland-Yutani. Miło poznać, panie Below. Czy napije się pan czegoś? Rzekł Below. Na koszt firmy. Nie, dziękuję. Proszę powiedzieć, co pan ma dla mnie? I dlaczego korporacja wybiera niezależną jednostkę recyklingową? Widzę, człowiek interesu. Takich lubię. Jak mówiłem wcześniej, jestem przedstawicielem korporacji Weyland-Yutani. Moja firma chce wynająć pana jednostkę w celu odzyskania wraków znajdującego się na koordynatach, które otrzyma pan w późniejszym terminie. Czy mamy układ? Wszystko zależy od kosztów, jakie państwo chcą ponieść. Proponujemy po sto tysięcy dolarów na głowę. No to myślę, że tak, mamy układ. Czy leci pan z nami? Oczywiście, tylko proszę pamiętać, to mój statek, nie korporacji. Oczywiście, będę o tym pamiętał. Pokład niezależnej jednostki recyklingowej dalekiego zasięgu U S C S S Zomiren, Kambus. Chociaż urządzony spartańsko, jest przytulnym miejscem spotkań załogi po ciężkim dniu na pokładzie, w którym właśnie się ona zebrała.
Jak, kapitanie, dokąd lecimy? Zapytał Jhon Sabot, pilot krępej budowy dwudziestoośmiolatek, który pomimo młodego wieku jest doskonałym pilotem, weteranem korpusu kolonialnych Marines. Właśnie, zawtórowała mu reszta załogi. Trzydziestoośmioletnia latynoska Samantha Jaruzel, nawigator i medyk w załodze oraz pięćdziesięcioletni mechanik z Polski Jan Kowalski. Tak, mamy kontrakt po sto tysięcy dolarów na głowę i niestety musimy zabrać z sobą agenta firmy. Hmm. Dlaczego Weyland-Yutani wynajmuje niezależne jednostki? Nie ma własnych? Coś mi tu pachnie gównem, w które się właśnie pakujemy. Wiem, John, dlatego bierzemy broń. Kolejny grzybipiórek z nami leci. Kurwa mać, zaklnęła Samantha. Sami, wiem, że ich nie lubisz, ale bądź dla niego miła. To kiedy lecimy? I gdzie? Mam tylko koordynaty. Więcej informacji dostaniemy na miejscu. Mogę na nie spojrzeć? Rzekła Samantha. Przecież to Gamma Leporis, kolonia korporacji Sixona. Jakieś cztery lata temu urwał się z nimi kontakt. Ponoć mroźno tam, maksymalnie minus czterdzieści, rzekła Samantha. Koloniści zniknęli bez śladu. Hmm. Chyba tam nie lądujemy. Nie wiem. Może. To kiedy wyruszamy? Najlepiej natychmiast. W drzwiach pojawił się Fiodor Below. I nie, nie lądujemy tam, pani Samanto. Odbijemy po uzupełnieniu zapasów, powiedział kapitan. Jestem Fiodor Below, agent firmy Weyland-Yutani. Miło was wszystkich poznać. Jaki jest cel naszej misji? Zapytał Kowalski. Bo raczej nie jest to zwykły odzysk, czyż nie? Wszystkiego dowiemy się na miejscu, rzekł kapitan, mierząc karzącym wzrokiem Jana. Mamy wszystko, powiedział John. Zjem i odbijamy. Okej? Tak zróbmy, rzekł kapitan. Kontrola lotu Anchorpoint to U S C C U S C S S Zomiren. Odbijamy od doku. Rozumiem i powodzenia. Dokąd tym razem leci, lecisz, John? Gamma Leporis C. Uuu. Uważajcie tam na siebie. Zrozumiano. Do zobaczenia po powrocie.
Powoli i majestatycznie pięćdziesięciometrowy C M dziewięćdziesiąt S Corvus odbija od stacji, kierując się w nieznane. Po wprowadzeniu koordynat załoga kładzie się w komory kriogeniczne, śniąc przeszłe sny, przekazując dowodzenie sztucznej inteligencji Matka sześć tysięcy. Trzy miesiące później układ Gamma Leporis C. Majestatyczny Corvus Zomiren wychodzi z lotu nadświe-, nadświetlnego, a jego załoga budzi się z kryosnu. Wybudzenie nigdy nie jest miłe. Zawroty głowy, wymioty są rzeczą normalną. Taki kac razy tysiąc. W kambuzie siedzi już kapitan, popijając kawę. Wchodzi reszta załogi. Jak się spało, kapitanie? Rzekł John. Przed chwilą wstał z grobu. I tak się czuję. A ty nie wyglądasz lepiej. <laughs> Oboje parsknęli śmiechem. John, ty chyba najlepiej to znosisz. Młody jeszcze jesteś. A gdzie nasz pasażer? Zapytała Samantha. Dzień dobry, załogo. Jak samopoczucie? Rzekł Fiodor. Bywało lepiej. Nagle z głośników rozlega się wezwanie kapitana do pomieszczenia matki.
Ruszają do pomieszczenia matki.
Samantha, jak zjesz, sprawdź naszą pozycję.
Ruszają do pomieszczenia matki.
Jan, sprawdź statek, czy wszystko gra. John, siadaj za sterami. Tak jest. Pomieszczenie matki jest bardzo czyste, owalne i w przeciwieństwie do reszty statku obłożone białymi panelami. Na dużym wyświetlaczu pojawiają się polecenia i rozkazy odzyskania danych i ładunku ze statku na lądowisku kolonii. Po czym pojawia się list. Witam, kapitanie Graham. Piszę do pana osobiście, gdyż misja jest dla mnie szczególnie ważna. Obserwuję ją osobiście. Dlatego wysłałem z wami swojego najlepszego agenta. Będzie on nadzorował jej przebieg i zda mi raport. Zależy mi na danych z tego statku i jego ładunek. Wybra- wybrałem was, gdyż jesteście najlepsi. Z poważaniem, Peter Weyland. Kapitan wzywa wszystkich do kambuza. Jego przerażona twarz zatrwożyła załogę. Jakie rozkazy? Zapytała Samantha. Słuchajcie, niestety musimy lądować na planecie. Wrak jest przy kolonii. Zadanie proste. Wchodzimy, zabieramy dane, ładunek i wychodzimy. Mam też złą wiadomość. Znaczy, <clears throat> może być dobra. Dostałem list od samego Petera Weylanda. Osobiście nadzoruje misję. Jak się spiszemy, to dostajemy więcej dolców. Jak nie, cóż.
Nie tylko nam nie zapłacą, ale nas skasują. To dosłownie. I nieważne, gdzie uciekniemy, dopadną nas, bo pieniądze nie grają roli. Gdzie to zapewnienie, panie Fiodor? Rzekła gniewnie Samantha. Sam jestem zaskoczony. Ta, jasne. Dobra, za piętnaście minut chcę wszystkich widzieć na mostku. Sami, jakie warunki pogodowe? Nad miejscem lądowania mamy burzę. Prędkość wiatru dwieście kilometrów na godzinę. Front posuwa się na północ. Przejdzie za jakieś trzy godziny. Co ty myślisz, John? W tych warunkach nie wylądujemy. No, chyba że rozbicie się o powierzchnię można nazwać lądowaniem. To tak, damy radę. Trzy godziny później. Kapitanie, burza ucichła, możemy lądować. Tylko będzie rzucać jak diabli. Jak zawsze, John. Jak zawsze. Tylko bądź delikatny. Mamy ważnego pasażera. Ech. No dobrze, postaram się. Wejście w atmosferę było gorsze od przewidywań. Natychmiast po, po przejściu przez warstwę chmur zapaliły się kontrolki mówiące o awarii silników. Kowalski, raport, co się dzieje? To jakiś pył, zatkał dyszę. Próbuję je wyczyścić. Kolejny alarm, pożar prawego silnika. Automatyczne systemy gaśnicze aktywne. Kowalski, co tam się dzieje? Kapitanie, prawy silnik padł. To wiem. A co z rdzeniem? Sprawny i stabilny. John, jak wysoko jesteśmy? Zaraz siadamy, ale nie damy dolecieć do lądowiska. Ląduj tam, na płaskim terenie. Nie ma sprawy, kapitanie. Postaram się. Lądowanie odbyło się z większą prędkością niż powinno, a zgrzyt rozrywanego metalu przeszył statek i ciała pasażerów. Czy wszyscy cali? Tak, Kowalski, uszkodzenia. Kadłub cały, nad silnikami muszę popracować. Ale są do uratowania. Jak daleko jesteśmy od kolonii? Zapytał Fiodor. Jakieś dwa kilometry. Trzeba będzie iść. Całe szczęście, teraz teren jest w miarę płaski, więc szybko pójdzie. No to załogo, ubierać się w kombinezony, broń na ramię i ruszamy. W przyszłym tygodniu poznamy dalsze losy załogi Zomiren na Gammaleporis C. Zapraszam.